Przed nami osiemnasty odcinek tureckiego serialu Zapukaj do moich drzwi. Ostatnie wydarzenia sprawiły, że Eda i Serkan zupełnie inaczej na siebie patrzą. Co z tego wyniknie? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w osiemnastym odcinku Sen Çal Kapimi. Oglądaj, Zapukaj do moich drzwi, odcinek siedemnasty w środę, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina szesnasta pięć na T T V. Zobacz zdjęcia w galerii. Serial Zapukaj do moich drzwi, turecki. Tytuł Sen Çal Kapimi powraca do polskiej telewizji. Jedna z najpopularniejszych tureckich produkcji z Hande Erçel, serialowa Eda Yildiz i Keremem Bursinem, serialowy Serkan Bolat, będzie emitowana od poniedziałku do piątku o godzina szesnasta pięć na T T V. Co się wydarzy osiemnastego odcinku Zapukaj do moich drzwi. Streszczenie osiemnastego odcinka serialu Zapukaj do moich drzwi. Pod koniec długiej nocy w samotności Eda i Serkan po raz pierwszy zaczynają widzieć się zupełnie innymi oczami. Wszystko się zmieni, gdy oboje zdadzą sobie sprawę, że umowa o fałszywym związku wkrótce się skończy bez względu na to, czy się pogodzą czy nie.